Siemano, z tej strony fomeBer, to jest kolejny odcinek z Grida dwójki. Słuchajcie, przed chwilą sobie przejechałem dwa wyzwania, ponieważ tak jak mówiłem, tego typu rzeczy będę przejeżdżał sobie poza odcinkiem, by nie tracić czasu. Jednak zawody specjalne stwierdziłem, że będę przejeżdżać w odcinku normalnie, dlatego że tutaj jest coś jednak bardziej ciekawego niż wyzwania. W wyzwaniu po prostu muszę przejechać w pewnym czasie, przejechać, prawda, pewien dystans i muszę się zmieścić w danym czasie. No to tutaj akurat nie jest nic szczególnego, to bez problemu się raczej zazwyczaj zdobywa. Jednak tutaj w tych zawodach specjalnych już trzeba się troszeczkę postarać, bo tutaj są różne wyścigi różnego rodzaju i myślę, że warto to także jednak pokazać. Pomimo tego, że się bardzo spieszę, powiem też tyle.
Choć tutejsze trasy są szerokie, nie znajdziesz nawet centymetra prostej drogi.
Okej. Powiem tylko tyle, że dziwię się, że jeszcze za bardzo nikt nie nagrywa, słuchajcie, Grida Autosport, czyli tego najnowszego, co dopiero wyszedł. Jest to dla mnie bardzo dziwne.
Auta są tam po to, żeby je wyprzedzać.
Ach, kurde.
Dobra robota.
A shit, shit, shit. Cock. Come on! Jak ty jedziesz, człowieku? Kolizja, hello. To auto średnio się tutaj nadaje. No ale co poradzić? Fuck, nie! Scheiße. Rąbany, no.
Do końca tylko dwa okrążenia.
Aha. Czyli w torni. O, fuck, fuck, w dupę.
Świetnie. Każde wyprzedzone auto przybliża cię do zwycięstwa.
No, ta.
Dobra, tutaj spokojnie. Sprawdźmy, którą stronę obejmą. Okej. Tutaj oni zjeżdżają na lewo. Teraz uwaga. Byle żeby w coś nie przypierdzielić. Power! No, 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 no. Dobra. Fuck.
Pora na ostatnie okrążenie.
Okej. Damn it. Nie zjeżdżajcie na lewo, błagam, dobra. Son of a bitch. I z prawej strony. Fuck no! O, nie zahaczyłem go chyba. Spokojnie.
Masz szczęście, to był paskudny wypadek.
Co? O czym ty gadasz? Damn! No come on, skręcaj tą Mazdą, hello. Dobra. Szybciej, szybciej. No i tak już tutaj meta, także. Dobra, czy wykonane? Jest! Całe szczęście, kurde, bo nie szło mi najlepiej, szczerze powiedziawszy, no ale
Świetnie, nawet.
9, no w zaokrągleniu 10 tysięcy gości miał przede mną, znaczy za mną, więc luzik. Bez większej spiny. Nice. Dobra.
Dobra robota. Udało ci się zdobyć nowych fanów WSR jeszcze przed rozpoczęciem sezonu.
I to będzie wkrótce. No to okej, lecimy. W takim razie te kolejne wyścigi. Tak. O.
Chyba polecę Nissanem, bo tą Mazdą wiecie co teraz jeździłem, więc średnio mi się jeździ, a tym Nissanem nie pamiętam, jak mi się szczerze powiedziawszy jechało. Kurczę, szkoda, że nie ma tej mojej BM-ki, no. Bardzo żałuję. To ona jest po prostu świetna na wszystko. No zobaczymy, jak ten Nissan się będzie sprawować.
Trasa wokół Tamie obfituje w szerokie zakręty, idealnie nadające się, by wprowadzić auto w drift.
Mhm. A, tu znowu te wyścigi typu różnica.
W rundzie pierwszej to ty będziesz na prowadzeniu. Nie daj się wyprzedzić. Masz nad nim znaczną przewagę. Tak trzymaj.
No nie powiedziałbym. Znaczna przewaga, hello. Znaczna przewaga jest dopiero właśnie w momencie, gdy jest 5 sekund. Cholera. Chyba nie będę tego cofać. No i no chyba se jaja robicie. Co mnie tak wyniosło? Nie, dobra, ten Nissan chyba jest za bardzo
Twoje przednie lewe koło może być uszkodzone.
skłonny.
Nie zdziw się, gdy auto zacznie ściągać.
No. Tak, tak. A Nissan jest za bardzo skłonny do driftów.
Dobra robota.
Ja pierdzielę. Nie no, do dupy. Ale lecimy dalej, nie będę już cofać po raz kolejny. No, sami widzicie, jak on, kurde, leci po prostu bokiem. Chyba ta Mazda będzie lepsza. Następnym razem spróbuję. Jezus Maria, jak to się miota na tej drodze. Nope.
Masz 4 sekundy przewagi. Wygrasz tę rundę.
Staram się. Tylko troszkę zwolniłem. No jakoś to auto niespecjalnie przyspiesza pod górkę. Yeah, man. <laughs> Żryj spaliny. <laughs> Dobre osiągnięcie. Nie wierzę.
To zwycięstwo sprawi, że staniesz się prawdziwym tuzem.
O ja.
Kowloon Dragons rozważają możliwość dołączenia do nas.
Dobra. Ale słabiak.
Ostatnia runda dobrze ci poszła. Teraz też ci się uda.
Słabiak właśnie jedzie Mazdą, więc... A, kurde. Ale nie sądzę.
Jest coraz bliżej, musisz bronić swojej pozycji.
Spokojnie. <laughs> Zaraz będzie żar spaliny. <laughs> O, dobre. Ja znałem tekst wąchaj spaliny, ale... Żryj, no nie, no to już jest w ogóle...
W ogóle dobry tekst. Dobra. Nie najgorzej. Troszkę bokiem. Mordę jeża, po raz drugi na tym samym zakręcie. Prosta. Wciśnij ten gaz w podłogę.
Twoja przewaga jest coraz mniejsza. Pora dodać gazu.
No hello. Nie można cały czas cisnąć gazu. A wykonalne.
Zapewniłeś sobie znaczną przewagę. Ta runda jest już twoja.
Zobaczymy. O. Reguła 5 sekund. Spoko.
Wygrałeś z drugiej pozycji. To był prawdziwy pokaz siły.
No. Kurczę, strasznie żałuję, że nikt z moich znajomych nie ma tej gry, kurczę, tak? Jest tutaj ta możliwość, żeby się porównać z innymi znajomymi, którzy właśnie przyjechali tę trasę, ale tutaj, no kurczę, nie mam możliwości, szkoda. Szkoda, bardzo tego żałuję. No, liczba fanów niezła, już ponad milion.
Ciężko pracowałeś, by zajść tak daleko i wreszcie zostać dostrzeżonym.
Całkiem nieźle.
Musisz jeszcze tylko poprawić rezultaty wyścigów z niektórymi klubami.
Mhm. A oczywiście lecimy teraz Mazdą, no bo chcę sprawdzić, jak ona będzie się sprawować. Tak mówię, Nissan strasznie jest ponętny na te drifty, kurczę, no. Rwie się do tych driftów, skubany. Okej.
Trasa w Hongkongu aż roi się od zakrętów, dlatego bierz je ostrożnie.
Jasne.
Jeden kierowca z Kowloon Dragons jest groźny, a co dopiero siedmiu. Może być ciekawie.
Czyli dobrze, że wziąłem sobie Mazdę, bo...
Zapowiada się zacięty wyścig. Czuję to. Zdobądź prowadzenie na samym początku.
Mhm. Postaram się. No kurde, rąbany, no. Jasny gwint! W dupę z tym wszystkim. Jedziesz. Nie wbijaj się nikomu w dupę, no ja pierdzielę.
Spróbuj odzyskać pozycję. Nieźle, teraz z łatwością wyprzedzisz wóz przed tobą.
Mhm, ta. Się trochę zagapiłem. Ty, no i co jeszcze?
Tak, Mazda jest o wiele bardziej opanowana, powiem wam szczerze. Jam. Nie no, katastrofa po prostu.
Obserwuj uważnie jego tory jazdy i spróbuj go wyprzedzić.
Nie, ta Mazda też coś kurde świruje. Te auta są do dupy w ogóle. Są tylnie napędowe, no i właśnie. Tym jest problem, kurde, że to zaraz idzie w poślizg. Piąta pozycja, hello. Do pierwszej to ja mam, kurde, kilometr. Nie ma szans. Dobre sobie. Albo to auto skręca, wpada w tym samym poślizg, albo w ogóle nie skręca. Nie mogę już cofać, więc jeżeli coś jeszcze zrobię, to myślę, że będzie ciekawie. Come on, chociaż trzeci, no. Cokolwiek, byle nie piąty. Jakby mi dali BMK, to bez problemu bym ich wyprzedził. Dobra, słuchajcie, to nie ma sensu. Wystartujemy ponownie, bo... Kurde, no pierwszy raz mi się zdarzyło, żebym powtarzał wyścig. Bez kitu. Hello. No P, dlaczego on to robi? W dupę. Ten zakręt jest tragiczny. Co za frajer, czy on zawsze musi się ustawiać wtedy, kiedy ja go muszę wyprzedzać przede mną? No już trochę straciłem niestety. Skręcaj, kurde. Co za trudne auto. No po prostu non-stop poślizg.
Ja za tym nie przepadam, bo często jest to nie do skontrolowania. Screw you. Dobra, trzecia pozycja zawsze coś, ale oni se jadą bez większego problemu, a ja po prostu latam od prawej krawędzi do lewej, no hello. Zero realizmu po prostu. No i ja tutaj przy takiej prędkości wpadam w poślizg, a on se po prostu jedzie, no to jest niemożliwe. Mamy te same auta i powinien też lecieć poślizgiem tak jak ja. Szybciej. Jeden mi siedzi na ogonie cały czas. Mam pewne wątpliwości, że zaraz mnie to bardzo zgubi. O fuck. Zaczyna się tańczenie na drodze. No i meta. Na trzeciej pozycji skończyłem. <laughs> Bez sens. Tragedia. No co ja mogę poradzić na to?
Szkoda, że nie wygrałeś, ale trzecie miejsce nie jest złe.
Bardzo szkoda. Tutaj średnio się udało cokolwiek więcej osiągnąć. No cóż. Przejdziemy sobie jeszcze jeden wyścig i zobaczymy.
Musimy za wszelką cenę wypromować nadchodzący sezon. Ukończenie zadań od sponsorów bardzo by nam pomogło.
Polećmy tym razem jednak Nissanem. Może będzie lepiej.
Trasa w Okutamie obfituje w szerokie zakręty, idealnie nadające się, by wprowadzić auto w drift.
Poszło.
Przewaga w pierwszej rundzie zwiększy twoją pewność siebie oraz da ci zwycięstwo. Staraj się zwiększyć swoją przewagę.
Zobaczymy. Hello, dopiero wystartowałem. Póki co lecę maksymalną prędkością. Fucking bitchin'. No. Nie lubię tego. Dobra, ten zakręt nie jest aż taki ostry. Wystarczy przez niego w ten sposób przelecieć. O kurde, serpentyny się zaczynają.
Bardzo mi też, no właśnie utrudnia ten Fraps, który nie umie tutaj nagrywać poprawnie. On mi utrudnia bardzo tutaj życie i sprawę, bo no gdyby nie on, gdyby miał stałe FPS-y, to może też by szło lepiej, ale niestety raz mam więcej FPS-ów, raz mniej i to bardzo, bardzo przeszkadza, słuchajcie. Dobra, ale wygraliśmy. Jeszcze będzie jeden wyścig. Będziemy startować z drugiej pozycji.
Trochę mi żal kolesi z Kowloon Dragons. Dostali łomot od nowicjusza. Długo nie zapomną tej porażki. Trzymaj tempo, a wkrótce go dogonisz.
Już go dogoniłem i przegoniłem.
Masz nad nim znaczną przewagę. Tak trzymaj.
Znaczną, dopiero. Auć, auć, auć. Uhu. Dobra. Holy shit. Dobra, i tu się zaczynają te
Gość robi bokami, załatw go.
serpentyny. Już go prawie mam. Cholera, odzyskał trochę. Damn. Przygazuj, przygazuj. Okej. Może jeszcze nie tutaj, ale... Dobra, a to w sumie to już zaraz będzie meta, no. Już jest meta. Dobra, tak czy inaczej wygraliśmy. Zasada tam 5 sekund, tam już pół biedy. Okej.
To był prawdziwy popis umiejętności. Zadziwiające zwycięstwo.
<laughs> Zajęta pozycja pierwsza. Wykonane zadania 0. Zadania od sponsorów oczywiście tutaj mają na myśli. Dobra. Wow. 103, 1 137 000.
Nie ukończyłeś jeszcze zadań od sponsorów. W ten sposób uzyskasz więcej fanów. Nie rezygnuj więc z okazji.
A chwila, czekajcie, a jakie tam były?
Sponsorzy. Wygraj jedno z wyzwań. Hello, wygrałem już. Wygraj zawody w trybie... Chyba powinienem pierwszą pozycję wtedy zdobyć. Dobra, nieważne. Dobra, whatever. Cholercia, no to chyba... Dobra, no trudno. Tutaj lecimy.
Dubaj VIP cieszy się dobro. W trybie punktów kontrolnych czas jest twoim wrogiem. Celem jest pokonanie najdłuższego dystansu przed upływem określonego czasu. Dotarcie do punktu kontrolnego zwiększa jego ilość. Uważaj na auta, które odpadły. Inaczej wyścig skończy się dla ciebie wcześniej, niż myślisz.
Okej. Jest, wreszcie. Chwila. Skąd ten Volkswagen się tu wziął? Ja go chyba miałem, czy nie? Dobra, jest Audi, które sobie wcześniej odblokowałem. Golfem jeszcze nie jechałem, no przecież no hello. Dobra, spróbujemy. Sklep z pakietem DLC. Zawartość do pobrania samochód. <laughs> Co? Ten samochód stanowi część pakietu zawartość do pobrania, którego nie posiadasz. Okej, nie teraz. To po co mi go tutaj dajecie, no? Ha, tutaj piszę performance, dobra. No to lecimy Audikiem, słuchajcie. Audikiem mi się całkiem fajnie jechało. Okej.
W Dubaju najpopularniejsze są wyścigi do punktów kontrolnych. Spraw się dobrze, a otrzymasz kolejne zaproszenie.
Okej.
Samochody są na pozycjach. Przygotuj się do startu. Otrzymujesz premię czasową.
To dobrze.
Zyskałeś trochę czasu. Jeśli zdołasz utrzymać to tempo, na pewno wygrasz.
Mam taką nadzieję. O shit. Jak widzicie, Audi o wiele... O fuck! Nawrót. Kliknąłem backspace, hello.
Audi jest o wiele lepszy, jeżeli chodzi o tego typu trasy. W ogóle się nie ślizga, nie wpada w żadne poślizgi. Nawet bym powiedział, że ciężko jest go wprowadzić w jakikolwiek poślizg. Meta?
Jeśli jest jakakolwiek szansa, by zyskać na czasie, musisz ją wykorzystać.
Nie. Wow! Widzieliście, jak on pięknie idzie? Nawet nic nie musiałem kontrować kołami. Tak dlatego tak lubię to auto. Raz nim tylko jechałem i to mi wystarczy. Ja od razu wiem, które auto mi się podoba i które auto dobrze jeździ. No póki co jestem pierwszy. O shit, o shit. Dobra, tu jest ten nawrót. Tym razem troszkę lepiej wyszło. Przez ile ja jeszcze czasu mam taki jeździć?
To było jak dotąd najszybsze okrążenie.
Bo nie do końca wiem. Dotąd aż mi się czas nie skończy? Bo do tego powoli zmierzam niestety. Ten czas coraz jest krótszy. To mi się nie podoba.
Jeszcze 10 sekund.
O, come on! Fuck.
Jeszcze 5 sekund.
Staram się! O kurde. Uuu. Plus 7. Uff. No i niestety. Pach. Pierwsza pozycja. Daliśmy radę.
Niesamowite, wygrałeś z Dubai VIP już za pierwszym razem. Na tym jednak nie koniec.
Coś tam gadał, ale mu niestety znowu przerwałem. Zajęta pozycja pierwsza. Ale wyścig mi się podobał. Zwłaszcza tym autem.
1 202 250, no. Uuu.
Podczas najbliższych zawodów przyda ci się któreś z tych aut. Wybierz jedno z nich, a ja dostarczę ci je do garażu.
Raczej Nissan.
Dobra, słuszny wybór. Twoje wysiłki sprawiły, że Dubai VIP postanowili zaprosić cię na kolejne zawody. Mam świetne wieści. Haruna Kyojin chcą się przekonać, jak poradzisz sobie z driftem.
Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć.